Skręcamy, tylko nie przejedź pieszych.
No tak, bo oni są...
A wiesz, że z tym gazem tak delikatnie, nie? Sprzęgło wciśnij do końca. Sprzęgło wciśnij, bo ci zgaśnie. Joanno, przejedziesz pieszą.
Czyli niestety okulary to kamuflaż.
Nie, masakra po prostu.
O, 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 Kubica. Odjedź od krawężnika, bo zaraz przybombonimy.
Dobrze. Dwa, zaraz. Tak. I do siebie i na dół.
Tak.
Jest.
A możesz tak ten drążek trochę szybciej, czy yy, zalecę ci jakieś ćwiczenia może, co?
No właśnie, ja się z nim muszę za... Ja się mu... Bardzo bym chciała, bo ja muszę się z nim zaprzyjaźnić. W sensie ten drążek...
A faceta to nie masz?
No nie, no nie mam obecnie.
Odsuń się, odsuń się, łomatko z córką. Odsuń się od znaku. Ja nie kolekcjonuję.
Matko Boska.
Matko Boska.
Czy nam życie miłe jest ze mną? Panie...
Sprzęgło i dwójka. Co ty się tak pieścisz ze sobą?
O nie, hamowanie teraz.
Nie siłuj się ze skrzynią biegów.
Ach, coś mnie te drążki nie lubią chyba. No, ale dlaczego ty ze mną nie współpracujesz, no?
Bo mało ćwiczysz.
No to fakt. No bo nie mam tego chłopaka, no.
Tylko gdzie znaleźć takiego chłopaka?
Puść tę płetwę, jak chcesz jechać. Sprzęgło dwójka. Joanno, ale nie tak energicznie, bo czujesz, że jak za mocno dotykasz gaz, to samochód za ostro jedzie.
Mhm.
To wszystko trzeba robić tak trochę po babsku, tak subtelnie, trochę kobiecości potrzebuje w tobie, a nie takie u, nie, u.
Bardzo delikatnie, właśnie. No właśnie. Nie no, ja, ja już taka nie jestem.
No.
Mogę skręcać.
W lewo skręcasz, Joanno. O! O, o!
Coś się zadziało, tak?
Hamuj spokojnie. A ty miałaś skręcić w lewo. A skręciłaś w?
Brawo!
Brawo! Wszystkie dzieci klaszczą.
Czyli teraz tam?
Opa!
O nie, co ja zrobiłam? Nie zdałabym egzaminu.
Chciałaś? No raczej. Widzę, że chyba chcesz kolekcjonować znaki drogowe.
Chciałabym, żebyś mi zadała pracę domową.
Sprzęgło trójka, a to ja ci zadam. Drążek. Chodzi mi y, o przekładanie biegów, tak żebyś tutaj automatyzm, że tak powiem, no...
A! Myślę, że mogę kogoś poprosić, żeby mi wypożyczył drążek. W sensie...
<laughs> Jak znajdziesz taką wypożyczalnię, to daj mi namiar.
Panie kończą w doskonałym nastroju, choć postępy w umiejętnościach Joanny, jak widać.